Cześć, jestem Kamil i będę mieć bardzo szalone popołudnie, dlatego nawet się nie zatrzymuję, żeby wam opowiedzieć wszystko i będę mówić w trakcie, jak będę szedł. Chcę wam coś nagrać jednak. Yy, rozpadało się, ale cały czas jest cieplutko. Tara, gdzie? Uciekaj, nie wolno, nie wolno, co za pies. Ah. Dobra, może jednak szybciej by poszło, jakbym... Właśnie tam, już, już, już. Szybciej by poszło chyba, jakbym to zrobił jednak po kolei. Przyjeżdża gruz. W sensie gruz. Kamyczki przyjeżdżają i będziemy betonować stodołę. Jutro. Masakra. O godzinie osiemnastej jutro przyjeżdża beton. Trzeba przygotować stodołę do tego, żeby coś tam móc zrobić. Więc biegniemy. Okej, jesteśmy w stodole. Nakręcę wam szybko, jak wygląda przed. I postawię was gdzieś i zrobimy timelapsa. No sorry, nie będzie dzisiaj ambitnych ujęć. Jeżeli byście się zastanawiali, kiedy się dowiedziałem o tym, że za godzinę będzie gruz, pięć minut temu. Ach, taki prezent dostaję. Jest, jest trochę roboty, więc będziecie tu. Ustawię jeszcze kąt lepiej, jak zejdę z tych drzwi. <gasps> Matko i córko. Spokojnie, ludzie, nie przewracajcie się tak. Dobra, w ten sposób widzicie chyba najwięcej. Ja lecę sprzątać, już nie dotykam tego aparatu. Dzisiejszy Odcinek też będzie w tym, dzisiejszy dzień też będzie w tym odcinku, ponieważ wczoraj tak naprawdę nic nie nagrałem za bardzo. E, co tam macie? Mały timelapse. E, urywek dosłownie króciutki z tego, jak przyjechał beton, y, gruz i z tego, jak to wygląda teraz. Z dzisiaj o osiemnastej przyjeżdża beton, a my mamy niezaszalowane. Gruz jeszcze jest do przerzucenia w niektórych miejscach. I ogólnie to będzie bardzo ciężkie popołudnie. Mamy dwie godziny, żeby to zrobić. Myślę, że to jest do zrobienia. A w ciągu dnia przyjedzie mój wujek z babcią i zaszalują wszystko pod tą wylewkę. <clears throat> A ja po pracy będę się bawić z wygrzebywaniem gruzu tam, gdzie go jest za dużo i przerzucaniem go tam, gdzie go nie ma. Ogólnie, jeżeli chodzi o miejsce, stodołę dzielimy, podzielmy na trzy części, czyli wjazd, który jest wybetonowany po prawej i lewej stronie, pokazałem na odwrót, po prawej i lewej stronie e, klepisko. Zalewamy klepisko i podjazd, ale drugiego klepiska już nie, ponieważ nie mamy wystarczająco czasu, żeby pozbyć się sprzętu całego, który jest na drugim klepisku, powynosić to i zrobić tam porządek. No, chodzi o to, że tych rzeczy jest po prostu za dużo, a czasu za mało. Teraz mamy ostatni weekend, kiedy nie będzie mrozów. Dlatego zalewamy to dzisiaj. Bo to jest ostatni tydzień, kiedy ten beton może sobie spokojnie schnąć powolutku i, i wytrzymać jakoś. A no cóż, jeżeli to olejemy, to będzie problem później. I tak, e, to będzie później, natomiast teraz jestem jeszcze przed pracą i też nie będę nic nagrywał za bardzo. Postawię pewnie aparat w pewnym momencie gdzieś tam, nakręcę wam przed i po, czy coś w tym stylu. Jeszcze, jeszcze nie wiem, to będzie coś w stylu takiego, że cały dzień będzie się wlókł i w momencie, kiedy skończę pracę, będzie tempo, tempo, tempo. Nie ma czasu na nagrywania, ale mogę nagrać coś innego. Eee, wstawmy brodzik do łazienki. Zaraz przyjdę. Idź to.
Brodzik miał stać w całości na betonie, ale zachodzi na płytkę. Grubość tego betonu, który nałożyłem na ścianę, jest trochę większa niż się spodziewałem. I no jest to dosyć problematyczne w tym momencie, bo na, w jednym miejscu opiera się na płytce, w innym nie, więc jest krzywo. W związku z czym będę musiał dokleić pasek płytek tutaj. Byle jak bez fugi nie będzie tego widać. Jedyne co, na czym mi zależy, to żeby był poziom. I z tej strony będzie stać na płytkach. Tutaj też dokleję kawałek pod brodzikiem. Tu też dokleję kawałek pod brodzikiem i w ten sposób wyjdę z tego problemu. Więc niestety, ale brodzik znowu musi wyjść. Mam nadzieję, że już tu zostanie. Ale bywa. Miałem dwadzieścia dwa lata. Pracowałem przez pięć miesięcy za granicą.
Wykopywaliśmy doły kopareczką, stawia-, zastawi-, stawialiśmy formy i zalewaliśmy je betonem. Do tego później zalewaliśmy posadzki w tamtych miejscach. E, o, o, moje dzieciaki. Zalewaliśmy fundamenty, e, później robiliśmy posadzki, jeśli ktoś chciał lub nie. Różne takie rzeczy. Głównie pracowaliśmy z betonem. Cała nasza praca to było kopanie, zalewanie ławki, zalewanie, stawianie form, zalewanie tych form, tak żeby powstały ściany, a po czym zalewanie posadzki, podłogi. Wtedy <laughs> miałem dużo więcej siły. Pamiętam, jak e, zaczynałem pracować, to były takie formy, które miały e, trzydzieści sześćdziesiąt centymetrów szerokie i około trzech metrów na wysokość. To podnosząc tą formę, przewracałem się. Była zbyt ciężka, zbyt duża, żebym był w stanie ją utrzymać. Natomiast jak kończyłem pracę, jak już było blisko końca tych pięciu miesięcy, to jeżeli chodzi o noszenie, byłem w stanie nosić dwie formy, a jeżeli chodzi o wyciąganie ich z ziemi, bo my wykopywaliśmy dół w ziemi, tam zalewaliśmy te, te wszystkie formy, to byłem w stanie je kucnąć, złapać, wstać z nimi i je tak podrzucić do góry, łapać niżej na bark i, i wynieść. Także siła wzrosła wtedy niesamowicie, wytrzymałość też. I w tej chwili zalewając, wylewając dziesięć metrów sześciennych betonu i rozprowadzając to i tak dalej, powiem wam, że trochę szkoda, że przestałem pracować w tamtej pracy, bo byłoby to mega łatwe dla mnie, a w tej chwili było strasznie trudne. Wylanie pół biedy, naprawdę. Wyrównanie tego, pozaciąganie i tak dalej, to było trudne, to było wyzwanie. I jestem zmęczony. <laughs> Wyglądam chyba źle. Nie wiem. Chyba skończyły mi się ubrania robocze, bo już są w takim stanie, że wiecie, jakby tu nie chodzi o to, że nie da się ich doprać. Szkoda pralki, bo są w tak złym stanie. A ciężki dzień, naprawdę ciężki dzień. Wczoraj i dziś przerzucenie dziesięciu ton gruzu, e, przeniesienie trzech silników, każdy waży około stu czterdziestu kilo. E, i, i teraz dziesięć metrów betonu potrafi dać w kość.
Będę musiał to pociąć i prawdopodobnie przyspieszę trochę, więc mój głos może dziwnie brzmieć, bo, bo nie mam siły jakby. Muszę podziękować, naprawdę podziękować mojej babci, mojemu wujkowi za to, że pomogli mi wszystko przygotować. Mojemu tacie, który pomagał mi to wszystko rozprowadzić, wyrównać, zacierać i tak dalej. Bez, bez taty nie byłoby opcji, żebym był w stanie to zrobić. Fizycznie nie miałbym, jakby... I tak był taki moment, kiedy myślałem, że zaraz się przewrócę <laughs> dosłownie. I, i cisnąłem dalej, ale gdyby nie mój tata, to ten moment byłby wcześniej niż w połowie roboty, bo miałbym jej dwa razy więcej. Także naprawdę pff, niesamowita pomoc. I Łukaszowi, który przyjechał, e, pomagał też na tyle, na ile mógł, e, pomagał, nawigował mm, betoniarki do i z podwórka. Aczkolwiek jutro to obejrzę, jutro nagram wam, jak to wszystko wygląda. Podwórko to jest dramat. Podwórko wygląda tragicznie. Jakby betoniarki trochę ważą. Do tego beton trochę waży, który w nich jest. I to po prostu musiało się źle skończyć dla podwórka. Natomiast nie myślałem, że będzie aż tak źle. Jeżeli chodzi o wjazd, to przy domu jest dosyć wąsko i betoniarka dosłownie zapadła się i zaczęła lecieć na ścianę, więc nawrzucaliśmy tam cegieł, krawężników, desek, metalowych krat. Co tylko było pod ręką rzucaliśmy, tak żeby jak ona była przechylona, cofnęła sobie, to żeby miejsce, gdzie musi przejechać, podnieść, żeby mogła przejechać normalnie i przejechała, a po już opróżnieniu wyjechała naprawdę bez problemu. Już ten beton dużo zmienił, jakby ogromna masa. Myślałem, że jutro zrobię w łazience coś, ale nie wiem, czy będę w stanie. Zobaczymy. Dwa bardzo intensywne, bardzo ciężkie dni. Nie miałem czasu przyłożyć się do edytowania filmów w tym czasie, nie miałem czasu nakręcić nic kreatywnego i fajnego dla Was z tych dwóch dni. Natomiast mam nadzieję, że i tak cieszycie się, <laughs> że cokolwiek spróbowałem. Łukasz nagrał parę ujęć i, i myślę, że zrobił parę zdjęć też. To Wam pewnie wrzuciłem już. Um, I dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym. Kto idzie pacnąć? Kicia, idź pacnąć tam. Nie ocieraj się o mnie, jestem za brudny. Nie jestem godzien. Idę pacnąć. Ach, jestem cały mokry.